Mam mnóstwo roboty. Dasz się zainteresować? Nawet jeśli jesteś z nami, to lepiej nie sprawiaj kłopotów.
Więc to ciebie wybrał. Szuka go wielu ludzi. Nie wiem, jak się nazywa, ale sporo zapłacił, żeby nikt nie dowiedział się, że tu jest. Zadekował się w szczurzych norach. Rzadko stamtąd wychodzi. Ktoś przynosi mu żarcie i inne rzeczy. Z tego, co słyszałem, to szurnięty staruch. Trzeba mieć nie po kolei w głowie, żeby tam siedzieć. Ukrywa się w szczurzych norach. Uważaj, nie tylko ty go szukasz. Do następnego razu.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Kremacja to fakt.
Nóż? Tak. Książka? Tak. Wiadro? Tak. Kałamarz? Nie.
Idź sobie! Co? Nie, to nie ja. Nie nazywam się Esbern. Nie wiem, o czym mówisz.
Kałamarz, kamień, wiadro, książka.
Delfin? Jakim cudem udało ci się ją znaleźć? A ona skierowała cię tutaj. I oto jestem złapany w pułapkę, niczym szczur.
Wiadro.
Słucham?
Książka.
Smocze dziecię?
Kamień.
Czyli jednak jest jakaś nadzieja.
Nie, nie.
Lepiej wejdź do środka. Szybko. W szczurzych norach widziano agentów Talmoru. To zajmie tylko chwilkę.
Nigdy mnie nie znajdziesz.
Ten się zawsze zacina. O, proszę. Jeszcze tylko kilka.
Mam dla ciebie prezent.
Zrobione. Proszę, wejdź. Tak lepiej. Teraz możemy porozmawiać. Ty? Smoczym dziecięciem?
Wiadro.
Czy to prawda?
Książka. Kałamarz. Kamień.
To wciąż jest nadzieja. Przez tak długi czas mogłem jedynie bezsilnie przyglądać się, jak nadciąga nasza zguba. Smoki? Pfi, można je zabić. Ostrza zabiły ich wiele w czasach, gdy były jeszcze zabójcami smoków.
Wiadro.
Nie, smoki są jedynie ostatnim symbolem końca czasów. Jeszcze do tego nie doszliście? Co jeszcze musi się stać, byście się obudzili i zobaczyli, co się dzieje? Alduin powrócił, jak przepowiedziano. Smok z zarania czasów, który pożera dusze zmarłych. Nikt nie ucieknie przed jego głodem, ani tu, ani w zaświatach. Alduin pożre wszystko, a ten świat się skończy. Nic go nie powstrzyma.
Wiadro. Nóż.
Masz rację. Zapominam się. Tak długo żyłem bez żadnej nadziei. Przepowiednie są jasne. Jedynie smocze dziecię może powstrzymać Alduina. Musimy iść. Szybko. Zabierz mnie do Delphine. Mamy wiele do omówienia. Ale daj mi jeszcze chwilkę. Muszę zebrać kilka rzeczy. Tego mogę potrzebować. Nie, nie. Bezużyteczne śmieci. Gdzie ja położyłem swój opatrzony przypisami Anuad?
Nóż. Tak.
Jedną chwilkę. Wiem, goni nas czas, ale nie wolno nam zdradzać sekretów Talmorowi.
Wiadro. Kałamarz.
Muszę przynieść jeszcze coś. Cóż, to chyba wystarczy. Chodźmy. Wiem, wiem. Śpieszę się.
Wiadro. Nóż. Książka. Kałamarz.
Ostrożnie!
Nie trzeba było wtykać w sprawy Talmora.
Jeszcze całkiem nie zardzewiałe.
Dlaczego się biją?
Niech ktoś coś zrobi.
Co za złodziejskie nasienie!
Niech cię szlag! Nikogo tu nie ma.
To załatwia sprawę.
Że nic tu już nie ma. Sigrid, miłości mego życia.
Ha?
Delfin! Ja... Dobrze cię widzieć. Minęło mnóstwo czasu.
Też się cieszę, że cię widzę, Esbernie. Minęło tyle czasu, stary przyjacielu. Tyle czasu. Cóż, udało ci się tu dotrzeć. I to nawet w jednym kawałku. Dobrze. Chodź, wiem, gdzie możemy porozmawiać. Orgnar, staj na chwilę za ladą, dobrze?
Ta, jasne.
Tędy. No dobrze.
Udało ci się to znaleźć od tak?
Zakładam, że wiesz o...
To musi być twój szczęśliwy dzień.
O tak, smocze dziecię, w rzeczy samej.
Hmm?
Oczywiście to wszystko zmienia. Nie ma czasu do stracenia. Musimy odnaleźć. Pozwól, że ci pokażę. Wiem, że gdzieś to miałem.
Esbern, co?
Daj mi jedną chwilę. A, jest! Chodź, pokażę ci coś. Widzisz? Tutaj. Niebiańska przystań. Wzniesiona wokół jednego z głównych obozowisk wojskowych Akawirczyków na pograniczu podczas podboju Skyrim.
Wiesz, o czym on mówi?
Ciii. To tutaj zbudowano ścianę Alduina, by w jednym miejscu zgromadzić całą wiedzę o smokach.
Zabezpieczenie przed zapomnieniem, jakie niosą ze sobą wieki. Tak czy inaczej było to mądre i przewidujące posunięcie. Pomimo ogromnej sławy ściany Alduina w tamtym czasie, jednego z cudów starożytnego świata, jej lokalizacja była owiana tajemnicą.
Esbern, do czego zmierzasz?
Mówisz więc, że nie dane ci było słyszeć o ścianie Alduina? Żadnemu z was?
Zapomnijmy o tym. Czym jest ściana Alduina i co ma wspólnego z powstrzymaniem smoków?
Na ścianie Alduina starożytne ostrza zapisywały wszystko na temat Alduina i jego powrotu. Po części to historia, a po części przepowiednia. Wiedza o jej lokalizacji zaginęła na przestrzeni wieków, ale mnie udało się ją odnaleźć. Po prostu o niej zapomniano. Archiwa ostrzy skrywały tak wiele tajemnic. Mnie udało się ocalić jedynie kilka skrawków.
Uważasz więc, że ściana Alduina powie nam, jak go pokonać?
Cóż, tak, prawdopodobnie. Nie możemy mieć pewności, dopóki tego nie znajdziemy.
A więc niebiańska przystań. Wiedziałam, że można na ciebie liczyć, Esbernie. Znam ten rejon pogranicza, o którym mówi Esbern. To niedaleko miejsca zwanego teraz Iglicą Kart, w kanionie rzeki Kart. Możemy spotkać się z tobą na miejscu albo udać się tam wspólnie, jak wolisz. Z Rzecznej Puszczy? Droga prowadząca na południe przez Falkret to najkrótsza trasa. Możesz też złapać powóz z Białej Grani do Markartu i dostać się tam od zachodu. Tak czy siak, pogranicze to ostatnimi czasy dzikie tereny. Wszędzie grasują renegaci. Zachowaj ostrożność. Twój wybór. Podróżowanie oddzielnie może okazać się bezpieczniejsze. Nie będziemy tak bardzo zwracać na siebie uwagi. Nie martw się, sprowadzę tam Esberna w jednym kawałku. Będziemy na ciebie czekać przy Iglicy Kart. Powodzenia!
Ostrożnie!
Uuu, tutejsze wichry są bardzo zimne.
Ta cesarska zbroja jest...
Legion zawsze szuka silnych, sprawnych wojowników. O rany, jeśli myślisz, że się nadajesz, samotni mamy sztab. Co o tym wszystkim myślisz? Mój ojciec był legionistą. Dziadek też. Chyba nigdy nie rozważałem innej drogi.
Jestem tuż za... Będę dźwigać twoje ciężary. Ruszajmy więc.
Chyba jesteśmy blisko. Nie zatrzymujmy się.
Hmm. Szkoda, że musiało do tego dojść. Czyli nie była to moja wyobraźnia.
Uważaj. Wygląd renegatów powinien być dla ciebie ostrzeżeniem. Są bardzo niebezpieczni.
No dalej, na co czekasz? Czekaj, co to było?
Takie rzeczy opuściłem już dawno.
Hej! Prowadź do niebiańskiej przystani. Słyszysz to?
A, tutaj jesteś. Niech cię szlak. Chyba sobie poszli.
A, wygląda obiecująco.
Tak. To bez wątpienia robota akawirskich kamieniarzy.
Musimy opuścić ten most. Te filary muszą mieć jakieś znaczenie.
Tak. To symbole Akawirczyków.
Nie wiem jakim sposobem, ale się udało. Zobaczmy, co jeszcze dawne ostrza postawiły nam na drodze.